Dobczyce to miasto z rozwiniętą strefą przemysłową, w której od lat działają liczne przedsiębiorstwa, przyczyniając się do rozwoju lokalnej gospodarki.
Szanowni Państwo, dziś kolejny krok w rozwoju edukacji w powiecie myślenickim. Jesteśmy w Zespole Szkół w Dobczycach imienia Józefa Tischnera. Oddajemy nowoczesną pracownię robotyki przemysłowej i automatyki za prawie 4 miliony. Dzięki współpracy z firmą ASTOR i Dynamotion mamy nadzieję na polepszenie jakości kształcenia.
Pracownia robotyki została wyposażona w 20 stanowisk PLC z urządzeniami marki Astraada, 4 stanowiska do programowania serwonapędów oraz 4 do pracy z falownikami. Uczniowie zdobywają praktyczne umiejętności na 3 stanowiskach z robotami przemysłowymi: sześcioosiowym robotem Kawasaki, kobotem Kawasaki oraz robotem typu Scara marki Epson. Dodatkowo do ich dyspozycji oddano 6 stanowisk z robotami edukacyjnymi Astorino oraz zrobotyzowaną linię produkcyjną, która pozwala na naukę automatyzacji procesów zgodnie ze standardami przemysłu 4.0.
Coś niemożliwego stało się faktem. To technologia przyszłości, to jest przepustka do przemysłu 4.0, do stworzenia najlepiej płatnych miejsc pracy i zapewnienia przyszłości nowym pokoleniom.
ASTOR tworzy sieć placówek patronackich, dzięki czemu szkoły i uczelnie mają dostęp do nowoczesnego sprzętu oraz szkoleń technicznych. Przykładem takiej współpracy jest podpisana umowa z Zespołem Szkół w Dobczycach. Dodatkowo ASTOR umożliwia odwiedziny swoich dwóch krakowskich showroomów dla szkół i uczelni, aby uczniowie mogli zapoznać się z technologiami przemysłu 4.0. Końcem zeszłego roku ASTOR uruchomił program społeczny Roboty do szkół, gdzie zgłoszone szkoły co miesiąc mają możliwość wygrania robota edukacyjnego Astorino.
Pracownia robotyki w Dobczycach to jedno z najbardziej zaawansowanych laboratoriów w kraju. Linia produkcyjna została zaprojektowana zgodnie z wymaganiami przemysłowymi, co pozwala uczniom rozwijać umiejętności w automatyzacji procesów, takich jak paletyzacja, depaletyzacja, kompletacja, współpraca robotów z systemami wizyjnymi oraz operacje typu pick and place.
Technik robotyk wczytuje się w to, co oczekują od nas pracodawcy, czyli nowy zawód pozwalający obsługiwać skomplikowane urządzenia, pozwalający rozwijać się też intelektualnie, bo nie ukrywamy, że dalsze kształcenie tych młodych ludzi dla nas jest również ważne.
Dzięki nowej pracowni możemy na co dzień pracować z robotami. To zupełnie inne doświadczenie niż tylko teoria. Mamy możliwość montażu, programowania i testowania robotów w rzeczywistych aplikacjach.
W naszej szkole teoria łączy się z praktyką, dlatego zapewniamy uczniom dostęp do sprzętu wykorzystywanego w rzeczywistych procesach produkcyjnych.
Rozwój naszej szkoły to także współpraca z uczelniami wyższymi, takimi jak Politechnika Krakowska i Akademia Górnicza Hutnicza. Dzięki temu nasi absolwenci mają możliwość dalszego kształcenia na kierunkach technicznych, a także uczestnictwa w projektach badawczych i innowacyjnych programach edukacyjnych.
Zespół Szkół imienia księdza profesora Józefa Tischnera w Dobczycach konsekwentnie rozwija branżę techniczną. To tutaj już dziś kształtuje się przyszłość branży robotyki.